Zapraszam do przedziwnego świata toalety. Miejsca, gdzie jeden błąd może kosztować cię reputację. Gdzie zapomniana spłuczka może stać się twoim największym wrogiem, a opuszczenie deski aktem bohaterstwa. Tutaj rządzą żelazne zasady, a ci, którzy je łamią, zostają zapamiętani na zawsze. To nie jest zwykłe pomieszczenie. To pole bitwy, arena, labirynt pełen niebezpieczeństw i tajemnic. Czy przetrwasz? Czy wyjdziesz z honorem? A może na zawsze zostaniesz tym, który nie umył rąk?
To jest toaleta.
Mydło. Tu jest woda. Tu myjemy ręce.
Tu jest toaleta. Tu załatwiamy potrzeby fizjologiczne. Toaleta to nie miejsce spotkań towarzyskich. Tu nie jemy i nie pijemy.
Toaleta, miejsce wielkich decyzji. Tu upadają imperia i rodzą się legendy, ale tylko ci, którzy znają jej zasady, mogą przetrwać. Spłukał, spłukał, umył ręce, umył, opuścił deskę, opuścił, przeżył akcję Tron. Akcja Tron, szacunek do toalety, szacunek do życia. Spłucz, umyj, opuszczaj deskę, zostań legendą.